Witajcie, kochani, w kolejnym live'ie, w którym opowiem Wam o trzech podstawowych znaczeniach słówka get, które jest równocześnie jednym z pięciu najczęściej stosowanych czy najważniejszych w języku angielskim czasowników. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że słówko get ma tak naprawdę kilkadziesiąt znaczeń. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Kochani moi, to jest bardzo dobrze, chociaż wielu z Was na początku stresuje się tym faktem. Jeżeli Wy też należycie do grupy osób, które troszkę się stresują tym, że czasami słówka w języku angielskim mają tak dużo znaczeń, to dajcie mi proszę znać w komentarzu, a bardzo chętnie opowiem o tym więcej następnym razem. Ale dzisiaj taka króciutka informacja w tym live'ie dla Was na temat tego, dlaczego to jest tak fajne, że w języku angielskim wiele słówek ma wiele różnych znaczeń. Kochani moi, przede wszystkim jest to fajne dlatego, że kiedy już pokonamy ten wewnętrzny stres, strach związany z tym, że trudno jest naraz zapamiętać kilkadziesiąt znaczeń jakiegoś słówka, to okazuje się, że bardzo często te znaczenia są do siebie zbliżone, podobne, czyli jeżeli zrozumiemy naturę danego słówka, a dzisiaj o tym słówku opowiem więcej, czyli o słówku get, to bardzo łatwo jest nam tak naprawdę przyswoić sobie te wszystkie kilkadziesiąt jego znaczeń. A efekt jest taki, że zamiast uczyć się setek tysięcy słów, co jak wiecie zajmuje lata, możemy poznać stosunkowo niewielką grupę słówek i dalej być skuteczni. Ale przechodząc do rzeczy, dajcie proszę znać, czy mnie słychać, czy mnie widać, a ja zaczynam omawiać dzisiejszy temat. A więc trzy znaczenia słowa get związane są z trzema różnymi funkcjami. Pierwsze znaczenie to dostać się do jakiegoś miejsca. I my możemy tam dojść, my możemy tam dojechać, my możemy tam zostać przywiezieni przez kogoś, ale to wszystko możemy wyrazić, kochani moi, za pomocą zwrotu get to oraz nazwy miejsca. Jak to możliwe? Bardzo prosto. Get w podstawowym znaczeniu oznacza dostawać, zdobywać i tak dalej. Jest to coś, co ja osobiście zapamiętuję, czy zapamiętałam, kiedy się uczyłam angielskiego, za pomocą tego gestu takiego chwytającego. Get. Dostać, otrzymać, zdobyć. A więc kiedy potrzebujemy dostać się do jakiegoś miejsca, będziemy używali przyimka ruchu związanego z kierunkiem, ponieważ my się kierujemy w stronę tego miejsca. Powiem na przykład get to the office, dostać się do biura. Get to the hotel, dostać się do hotelu. Get to the city center, dostać się do centrum miasta. Zauważcie, że jest to bardzo, bardzo proste. Kiedy natomiast chcę powiedzieć, że dostaję jakąś rzecz, zdobywam jakąś rzecz, to będę używać słówka get z rzeczownikiem. Mogę na przykład powiedzieć get information, zdobyć informację. Bardzo dziękuję za komentarz, Joanna. Pozdrawiam serdecznie, cieszę się, że tu jesteś. A tymczasem kontynuujemy. Get information, otrzymać informację. Get help, otrzymać pomoc. Get comments, otrzymać komentarze. Bo kiedy ja Wam daję informację, czyli kiedy zdobywacie informację lub pomoc, to bardzo często dajecie mi komentarze. I wówczas my obydwoje na tym korzystamy, ponieważ jak zapewne zauważyliście, kiedy komentujecie, kiedy lajkujecie, kiedy udostępniacie, to dajecie sygnał waszemu umysłowi, że jest to dla was ważne. Czytam sobie komentarz od Joanny, także dajcie mi sekundkę. Świetny komentarz, Joanna, bardzo dziękuję. Joanna tutaj pisze, że gdzieś od swojego nauczyciela języka angielskiego też się dowiedziała kiedyś, że jeżeli znamy słówka get i have, to już jesteśmy w stanie się dogadać po angielsku. I faktycznie w dużej mierze, kochani moi, tak właśnie jest, aczkolwiek tych słówek podstawowych jest troszeczkę więcej. Ja powiedziałabym, że jest ich około 5, takich, które nam bardzo ten wachlarz komunikacji poszerzają, ale do tego wrócimy następnym razem. Tymczasem raz jeszcze pozwólcie, że wrócę do tego, co omawialiśmy, a później to krótko podsumuję. A więc pierwsze zastosowanie słówka get to jest get połączone ze słówkiem to, czyli z kierunkiem ruchu. I ono nas informuje o tym, do jakiego miejsca zmierzamy, dostajemy się, dojeżdżamy. Mogę na przykład powiedzieć get to the office, dostać się do biura, get to the hotel, dostać się do hotelu, get to the city center, dostać się do centrum miasta. Mogę także zdobywać, otrzymywać, dostawać jakieś przedmioty, rzeczy i będę wówczas używała słówka get w połączeniu z rzeczownikiem. Mogę na przykład powiedzieć get information please, zdobądź informację proszę. Get help please, zdobądź pomoc, czyli załatw pomoc. Get comments, <laughs> dostawać komentarze, czyli ja na przykład mogłabym powiedzieć I get comments, ja dostaję komentarze. W rezultacie możemy też użyć słówka get w połączeniu z kolejnym zastosowaniem, czyli z uczuciami, emocjami lub po prostu z przymiotnikiem. Kiedy na przykład dostaję takie komentarze, mogłabym powiedzieć I get inspired, <laughs> czyli to mnie inspiruje, ja dostaję jakby inspiracji jeszcze większej. I get motivated, ja dostaję motywacji do tego, żeby jeszcze częściej dzielić się z Wami wiedzą. A o Was mogłabym powiedzieć you get effective, a Wy się stajecie dzięki temu skuteczni.
I również you get motivated. Wy się stajecie dzięki temu zmotywowani, kochani moi, ponieważ za każdym razem, kiedy oglądacie takiego live'a i dowiadujecie się czegoś cennego, mało tego, kiedy zostawiacie komentarz, serducho, udostępniacie takiego live'a, to jest to sygnał dla waszego umysłu, że jest to informacja ważna, cenna, a więc automatycznie język angielski otrzymuje wyższy priorytet w waszym umyśle i stajecie się dzięki temu skuteczniejsi. Podsumowując, wracając do tego i o czym pisała Joanna w komentarzu, i do tego, o czym sobie dzisiaj króciutko porozmawialiśmy, warto wiedzieć, że słówko get należy do jednego z najczęściej stosowanych słówek w języku angielskim i o ile ma kilkadziesiąt znaczeń, to one w większości sprowadzają się do zdobywania, otrzymywania, załatwiania jakiejś rzeczy lub też do dostawania, oczywiście w cudzysłowie, jakiejś emocji, uczucia, ewentualnie do dostawania się do jakiegoś miejsca. Powiem na przykład get to the office, <laughs> dostać się do biura, get information, dostać informację, get effective, dostać efektywności, czyli stać się bardziej skutecznym, lub get motivated, dostać zmotywowania, co jest oczywiście bardzo pozytywnym i przydatnym uczuciem. Mam nadzieję, że pomogłam. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze króciutko odpowiadam na zapytanie dotyczące wyrażenia get home, które jest pięknym zwrotem i którego celowo tutaj nie wrzucałam, aby Wam troszeczkę nie mieszać. Kochani moi, jeżeli chodzi o wyrażenie dostać się do domu, czyli wrócić do domu, dojechać do domu, dotrzeć do domu, to jak najbardziej, tak jak pisze pani Joanna, możemy tutaj użyć wyrażenia get home, ale ponieważ home, kochani moi, to jest home sweet home, to jest nasze serducho, to jest taki dom, w którym my czujemy się bezpiecznie, czujemy się kochani, czujemy się w takiej naszej przestrzeni, to słówko home nigdy nie występuje w języku angielskim z rodzajnikami, a więc również nie będzie się zazwyczaj łączyło z przyimkami. Co ja mam na myśli? Kiedy mówię o miejscu, fizycznym miejscu, czyli to, co widzicie w punkcie numer 1, place, czyli jest to budynek, jest to jakaś fizyczna przestrzeń, namacalna, mówiąc dosłownie, to używamy wyrażenia house, house, czyli dom, ok? Kiedy natomiast mówię o takim miejscu, w którym ja się emocjonalnie czuję bezpiecznie, to będę używać wyrażenia home. I zauważcie, że dla jednego słówko home to może być Za przeproszeniem, jakiś malutki budyneczek, to może być ogromna willa, to może być jakiś pokój w hotelu. Bardzo dużo osób niestety ma taki styl pracy, że mieszka w hotelach. I też oni czasami będą mówili home o tym miejscu. Jest to sytuacja ekstremalna, ale pamiętając o tym, jak dużo Amerykanie pracują, warto mieć to na uwadze. Dla kogoś nawet karton w parku może być jego home, czyli może być jego domem, więc tak naprawdę home jest w pewnym sensie nie miejscem fizycznym, tylko miejscem takim dla nas, które my emocjonalnie bardzo odczuwamy. Dlatego powiem go home, iść do domu, get back home, wracać do domu. Get home, czyli dotrzyj do domu. Natomiast kiedy chcę podkreślić, że chodzi mi o budynek lub o jakieś miejsce, to tam jak najbardziej ten przyimek ruchu wystąpi, czyli get to the house, please. Wejdź do domu, proszę. Czy na przykład mogłabym powiedzieć get back to the house, wróć do tego domu. Więc tam ten przyimek ruchu będzie. Podsumowując, dlaczego mówimy wyrażenie home bez przyimków bardzo często? Dlatego, że nie jest to miejsce fizyczne. To jest coś, to jest przestrzeń, w której my się czujemy emocjonalnie bezpieczni, gdzie się czujemy, można by powiedzieć, kochani, więc to jest ten home sweet home, dom, kochany dom. Bardziej jest to emocjonalne czy takie psychologiczne spojrzenie na koncepcję domu. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć o budynku czy o przestrzeni takiej fizycznej, będziemy używali house, czyli domu jako budynku, i wówczas ten przyimek to tam wystąpi. Dzisiaj się bardzo dużo zadziało. Mam nadzieję, że sytuacja jest jasna. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za komentarze, za obecność, za udostępnienia i życzę cudownego dnia. Bye, bye!